Kolejny rekord dniówki na Allegro, dzień 63. Ja nazywam się Mikel Ecom i zapraszam do materiału, w którym omówię właśnie ten temat w skrócie. Bilet na dzisiejsze wydarzenie zamówisz sobie pod spodem, klikając przycisk subskrybuj. Pamiętaj, że subskrybując tak naprawdę zbliżamy się do nowych celów, nowych rzeczy, które będziemy publikować, więc myślę, że warto, jeżeli po prostu interesuje Cię ten temat i lubisz, jak coś mówię. A jeśli nie lubisz, to nie musisz oczywiście subskrybować i oglądać, ale mam nadzieję, że lubisz. Ok, dobra. Statystyki za wczorajszy dzień to przychód 4159 zł i 90 groszy, więc jeśli chodzi o kolejny rekord, przebiliśmy go względem przedwczorajszego dnia jakieś 20 zł mniej więcej tam było, 15-20 zł, coś mniej więcej tej granicy, natomiast jest przebity, tak, i lecimy dalej. Mam nadzieję, że dzisiaj jest 15, kiedy to nagrywam i że będzie rekord i że będzie 5000, ale zobaczymy oczywiście, jak to wyjdzie. Czas pracy to 7 godzin, tak naprawdę, słuchajcie, zaraz o tym też powiem, bo chcę dzisiaj ten odcinek tak poprowadzić luźno i powiedzieć trochę co u mnie, jak to działa. Satysfakcja 7 na 10 naprawdę jest spoko. Informacja dla nowych oglądających, jeżeli nie wiesz, o co chodzi ze statystykami, które pokazałem przed chwilą, czyli tymi, no to możesz sobie zatrzymać tutaj wideo i poczytać. Ja tutaj dam chwilkę czasu. Ok, możecie sobie zatrzymać, a my lecimy dalej. Ok, więc myślę, że mogę Was zaprosić do tego spektaklu, na ten spektakl. Ok, ponad 4000 sprzedaży w jeden dzień i to wydarzyło się, oczywiście to nie jest rekord mój jakby ogólnie, że mój jakby życiowy czy coś takiego, to jest rekord tej firmy, tego konta w sumie głównego, więc nie jest źle oczywiście, ale nie są to też jakieś mega naprawdę liczby. Zobaczycie w styczniu, że w styczniu może troszeczkę spadnie, ale w lutym już i tak dalej będzie dalej, będą kolejne rekordy. No i ogólnie jeśli chodzi o to, jak to się wydarzyło, no tak jak wiecie, okres świąteczny i tak dalej, o tym już dużo mówiłem, natomiast to, co chcę Wam powiedzieć odnośnie działań, tak naprawdę aktualnie, o właśnie, jeszcze cyfra dla wszystkich oglądających. Cyfra dzisiejszego odcinka, czyli cyfra do rekrutacji to 1100 i tą cyfrę możecie sobie ogólnie zapisać. Możecie sobie ogólnie zapisać, czyli osoby, które chcą wziąć udział w mentoringu moim, chcą wziąć udział w rekrutacji do mentoringu mojego. Po prostu jest coś takiego jak prowadzenie w moim modelu. Jeżeli jesteś nowy, po prostu poprowadzę Cię w moim modelu od A do Z za symboliczną kwotę i tutaj wybieram jedną osobę z wielu, jakby z wielu, no z kilkunastu pewnie albo kilkudziesięciu osób, które tutaj te cyfry każdego dnia zbierałem. I cyfry są od tak naprawdę 2 grudnia zbierane. Też muszę tutaj informację o tym w ogóle dać. Natomiast okej, myślę, że możemy lecieć odnośnie aktualnych działań. Jezu, co tak strzela tutaj. Aktualne działania tak naprawdę spędzam na drukowaniu etykiet, dzwonieniu do klientów i tak naprawdę na obserwowaniu, jak się pakują paczki, rozmowę z kurierami, na zwrotach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I tylko tyle w sumie z tych działań, nie? Jakby już naprawdę mało mam czasu na promowanie i tak dalej, bo ja wstaję rano i bardzo dużo czasu mi zabiera jakby drukowanie etykiet, wystawienie faktur, takich rzeczy, wiecie, które są nierozwijające.
Oczywiście obsługa zamówień to jest podstawa tego wszystkiego. Jeżeli to będzie źle stało, no to wiadomo, ja mogę sobie robić więcej aukcji i tak dalej, i tak dalej, mogę jakieś promowanie, mogę kombinować, ale jeżeli obsługa jakby klienta będzie na słabym poziomie, to będą negatywy i tak dalej, i tak dalej, więc jakby do tego doprowadzić oczywiście nie mogę. No i w sumie takie są, tak krótko mówiąc, tak wyglądają moje działania i też mało czasu mam ogólnie, żeby nagrywać materiał, ale jak widzicie, jeszcze ani jednego dnia nie opuściłem, a już jest 63 dzień. No i mam nadzieję, że będę trzymał się dalej do końca roku codziennie, codziennie, codziennie. No mam nadzieję, że mi się to po prostu uda. Ja się oczywiście nie poddam. Pytanie od Was. Tutaj jedna osoba zadała w sumie w komentarzu. Skopiowałem sobie i wkleiłem oczywiście. Czy można mieć więcej niż 10 kont na Allegro typowo pod sprzedaż? I teraz ogólnie tak o, ja nie wiem, czy miałem w ogóle 10 kont pod sprzedaż na jednej firmie, na jednych danych. Szczerze mówiąc, kurde, nie pamiętam albo nie zwróciłem nawet na to uwagi. Czy można? Kurde, wydaje mi się, że tak, ale nie chcę się wypowiadać też na ten temat za bardzo, że może być jakieś ograniczenie, dajmy to przy 10 czy coś takiego. Ja miałem kilka chyba na jednej firmie. Nie próbowałem chyba, żeby mieć 10 i 10 naraz, więc musisz sobie to sprawdzić, przetestować po prostu, nie? Czy się da. Nie wiem, po co ci aż 10 kont, ale no mogą być to takie jakieś zapasówki i tak dalej. W sumie jest to jakaś taktyka, nie? No ale mi by się nie chciało ogólnie tworzyć tak 10 stricte, żeby 10 zrobić. No ale wiadomo, kwestia taktyki, kwestia tego, co chcesz ty po prostu osiągnąć. Okej, pytanie ode mnie do Ciebie. Ile Ty masz kont na Allegro? Jestem ciekawy, ile już pozakładałeś od samego początku. Jeżeli wiesz oczywiście, bo jeżeli nie wiesz, <laughs> nie pamiętasz kont, które gdzieś tam zakładałeś jakiś czas temu, no to wiadomo, że jakby, no to jest normalne. Okej. Ja Ci dziękuję bardzo. Trzymaj się do jutra do godziny 18. Cześć, cześć, siemanko.